Serdecznie.
Serdecznie witamy wszystkich miłych gości. Chcemy wam i z nami wiele radości.
Lenka Szałańska. I Kamilka. Kamilka, Kamilka. I Lenka Nowak. Idziemy
My tu do was jest lada kolęda. Ciekawe rzeczy opowiadać będą.
Cała.
Cała rzecz się w niebie działa, tam śnieżynki się zebrały i o świętach rozprawiały.
I Kamilka.
Wszystkie światła pogasły i wiesie śpią zwierzęta. Już wszystkie głosy ucichły, kono zaczęła się święta.
Wracamy, wracamy. Głośno, głośno.
Przyszły dzieci do stajenki, bo tam Jezus jest maleńki, bo tam Jezus jest maleńki. Przyszły dzieci do stajenki, bo tam Jezus jest maleńki, bo tam Jezus jest maleńki. Wesoło mu śpiewują, grzecznymi obiecują Bogu małemu, hej! Bogu małemu. Wesoło mu śpiewują, grzecznymi obiecują Bogu małemu, hej! Bogu małemu. Przyszły dzieci do stajenki, bo tam Jezus jest maleńki, bo tam Jezus jest maleńki.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Dzieci do stajenki, bo tam Jezus jest maleńki, bo tam Jezus jest maleńki. Rączki nasze przyklasują i mocniej przytukują Bogu małemu, Bogu małemu. Rączki nasze przyklasują i mocniej przytukują Bogu małemu, Bogu małemu.
Hej, hej.
Kasia i Ewa, Kasia, Ewa. Kasia i Ewa, chodźcie.
Jezusko, ziemi położonej żłobie, tają was ełowie, ją się tak. Bóg jej sobce za Betlejem urodził się Jezus, przyniósł nam nadzieję. Słysząc aniołów piękne śpiewanie, złożyła go Maryja, Jasia nie.
Już, tak.
Idź, dziecinko moja mała, będę ciebie kołysała.
Śpiewamy głośno. Mój mały baranku złożony na sianku śpi.
Sobie
Śpi. Mój mały baranku złożony na sianku śpi. Sobie śpi. Tak przykro mi, że musisz ty,
Syn Boży
stający spać. Tak przykro mi,
że musisz ty,
Syn Boży stający spać.
Maja. Stańcie, pastuszkowie, i do wina. Tam w żłobie na sianku leży Boża Trzcina.
Ukazał nam się anioł Ukazał nam się anioł, zleciał z nieba i zaśpiewał o Bożej dziecinie. Zleciał z nieba i zaśpiewał Gloria. Prowadź nas, aniołku, prowadź, daj nam nieba zakosztować. Prowadź nas, aniołku, prowadź, daj nam nieba zakosztować. Ukazał nam się anioł, ukazał nam się anioł, zleciał z nieba i zaśpiewał o Bożej dziecinie. Zleciał z nieba i zaśpiewał Gloria. Prowadź nas, aniołku, prowadź, daj nam nieba zakosztować. Prowadź nas, aniołku, prowadź, daj nam nieba zakosztować.
Pasterze podchodzą, pasterze. Staś, Grześ. Chodźcie, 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 chodźcie. Jeszcze, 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 jeszcze. Stop.
Witaj,
Dzieciąteczko, my skarbów nie mamy, lecz przyjmij pokłony, które ci składamy.
Staś.
Tak się
cieszę,
Dzieciąteczko,
że zostałeś z nami, że przyniosłem ci w podarku koszyk z jabłuszkami. Grześ i Krzyś.
A ja chlebek ci przyniósł, świeżo upieczony, żebyś nie było Jezu dzisiaj narodzony.
Wiktorek, Wiktor.
Ode mnie śmietankę w garnuszku, bo cię kocha, bo cię wielbi małe by serduszko.
Wkładamy dary do żłóbka. Grześ, Krzyś.
Wkładacie dary.
Chłopaki. Krzysiu, Grześ, Krzyś. Do żłobka, bułeczka. Tak,
Joja.
Ty też jeść bułeczkę.
Do żłóbka. Krzysiu, połóż, połóż.
A tutaj, o, tu połóż, tu połóż.
Super.
Wracamy na miejsce. Wracamy, wracamy.
Franek. Franek wstajesz.
Ciocia, bolą mi już nogi. Ja, ciocia. Zobacz, Pastuszkowie usiądziemy, bo mnie bolą nogi.
Kiedy
Zosia.
Mnie też.
Luli.
Ja. Luli, luli, moje kochanie, ma tu mięte białe potłanie, złoto w tanie, pić po tonie, mój synku, moje kochanie.
Blanka.
Mój synku.
Oto
Synku.
Do stajenki idą trzej królowie.
Synku, mój
Idą w pięknych szatach, w koronach na głowie.
koronach
Wracamy, wracamy.
I trzej królowie, i trzej królowie od wschodu przybyli. I dary Panu, i dary Panu kosztowne złożyli. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Kłaniają
Się tobie, królowie ze wschodu, przyjmij od nas dary, zbawco narodu.
Królowie ze wschodu. Au! Ciocia, au, au.
Gwiazda twoja nie do ciebie prosto prowadziła.
Ciocia, au, au. Ciao.
Złoto w darze ci przyniosłem, dzieci miastków miłe.
Ciao. Ciocia, tu, au, au.
Patryk, Patryk.
Ja przyniosłem ci złoto i
Tu ciocia, au, au. Zobacz.
dzieciom na sianko radzącym.
Au.
A ode mnie
Ty masz papieru.
dla ciebie jest brama do wielkiego nieba.
Boś przyszedł.
A dla ciebie.
Owce się jakoś się ustawiły.
Kładziemy, tak?
Jak
Wracamy na miejsce. Franek, Franek. O.
Dziękujemy wam, królowie.
Aniołek maleńki jak
Maleńki jak wróbelek,
przyfrunął do szopy do Betlejem. Zapalił na niebie wielką gwiazdę, aż noc się
Głośniej.
zrobiła jak gwiazda.
zrobiła
Kolęda na niebie Kolenda na ziemi, kolenda. Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, kolędujemy. Świętujemy moje kochanie, nim święta to usali. Podziękujemy wam, królowie.
Iga, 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 Iga. Stop, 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 stop. Już, już. Podajmy
Sobie ręce, damy razem dookoła.
dzieci.
Dzieciąteczko Bożemu, niech będzie wesoło.
Lenka Brzezińska.
Chodź, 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 chodź. Stop, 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 stop. Tam się popatrz. Powiedz. Teraz wszyscy.
Zabrani tytuł
Wszyscy
Nasi.
nasi ukochani i się na życzenia.
przyjmijcie od nas życzenia. Wróć na miejsce.
Niechaj radość.
Radość świąteczna trafi każdej dom. A my wam życzymy wesołych świąt.